Jak zyskać Pokemona? Tutaj będzie prosty poradnik, wystarczy, że gracie dżunglę i zrobicie coś nie po myśli waszych sojuszników. No i tutaj robimy ganka, prawie. Pingowałem ogólnie wcześniej temu Vel'Kozowi, że tam jest Vi. Ona go zabija slashem. Ja widzę, że jej się respią kampy, więc tutaj poczekam na nią. No i zobaczymy, co tu się stanie. Obchodzę wizję, żeby mnie nie widziała. Ona zesmajtowała te raptory, ale zdążyłem zesmajtować, zabrałem wszystkie. No i Sylas musi cofnąć, a Vi musi iść na golemy. Mój bot ma prio, więc idę i szukam dalej dojazdu. Daję tutaj warda. Vi widzi tego warda, więc Lulu zaczyna schodzić. Więc ja to respektuję i trochę się oddalam. Sylas nie cofnął. Więc sobie gramy dalej. I wychodzi z tego dobra akcja. Nasz botlane ma prio, więc A D carry enemy został, a my mamy przewagę jednego zawodnika. Aszka zabija Vi. Tutaj prawie zabijamy Sylasa. No i Draven goni Lulu. Na minimapie to widać, ale z jakiegoś powodu wywala się od niej, dive'ując i traci staki. Szkoda. Ja tutaj zabijam darmowo na topie. No i gierka wygląda jest w miarę ok. Lulu idzie na Heralda, ja miałem iść na tego Heralda. Ale jak moja Aszka jest na bocie, więc stwierdziłem, że może zdejmuję Jinx albo tego Freeza tutaj, co będą robić, wykorzystam. Niestety Vel'Koz jest zaskoczony, że Lulu mu wyszła z topa. Ginie. No ja tutaj czekam i próbuję wykorzystać tę okazję, żeby zabić tego Sylasa chociaż. Bo on będzie chciał dopuszować. Trzymam wave'a dla midlanera. No i idę w stronę bota. Zanim doszedłem, to już bot się wywalił. dwa na dwa. Tu już byłem lekko pingowany. Nie miałem E, więc nie szedłem od razu tutaj, bo wiedziałem, że to się stanie tak, że dostanę polimorfię i nie zabiję. Tutaj dowód. No i tutaj próbuję asekurować dive'a na Sylasie. Nasz botlane się wywala kolejny raz. Oni w ogóle zaczęli się bić. Arka, y, Aszka nie trafia Erki, więc gank Vi nawet prawie nic nie zmienił. No i tutaj jestem już spampingowany. I zaczynam powoli odblokowywać Pokemona. Czat mam zmutowany. I zobaczcie, tam jest ward od góry. Ja tutaj przeskoczę. Mam Umbrella Glaive'a, więc nie ma tutaj warda. Czekam na skok, pinguję, aż też mam skok za dwanaście, więc ona postanowi strollować.
Ja nie mam nadal skoku. I tak zabijamy jakąś tą Lulu. No ale ja już zyskuję Pokemona. I tutaj odblokowałem nowy achievement do clearowania lasu. I już do końca gry będę miał wsparcie. Więc to jest poradnik na odblokowanie Pokemona. I jednocześnie przegranie gry w sumie. Czyli musicie grać dżunglę. I musicie zrobić coś nie po myśli waszych zawodników. A to już cztery minuty do przodu. Mój Pokémon nadal biegnie za mną. I nieważne, co ja zrobię, to po prostu on będzie za mną biegał. No i potem oczywiście miłe wiadomości po gierce dostałem od botlane'u. Nawet się spytałem, czy to będą Deathwishe. No i w tym czasie dostaję drugie zaproszenie do znajomych od Aszki. Pytam się, czy Deathwish. No i jak można się spodziewać, miłe słowa, kilka miłych słów, ale ogólnie ostatecznie to ja pewnie dostanę bana za to, że komuś napiszę w gierce, że jest idiotą, a on po prostu po gierce nie dość, że może mi strollować całą grę, to jeszcze może mi życzyć śmierci i całej mojej rodzinie. Więc polecam Riot Games.